Witam moi kochani. Dziś akurat w ten piękny jakże dzień, chylący się ku zachodowi już, bo już jest po 7 godzinie wieczór. Akurat dobra nowina, bo mogę przyjechać, dzwonił do mnie pan i mogę przyjechać po pszczoły, więc w dniu dzisiejszym można powiedzieć, że będę pełnoprawnym pszczelarzem, bo będę miał dwie rodziny pszczele. Dlaczego dwie? To będę wyjaśniał, jak będę przekładał ule, rodziny do swoich uli, bo biorę po prostu rodziny z ulami, które później to ule muszę z powrotem przełożyć do swoich. Ale dziś jest czwartek, będę robił to w sobotę, a więc najprawdopodobniej w dniu, w którym film się ukaże, o ile pogoda dopisze, bo weekend ma być deszczowy. A więc ja jadę po pszczoły. Widzimy się już najprawdopodobniej z załadowanymi pszczołami, a później już będzie oczywiście reszta filmu kręcona na pasiece. Więc do zobaczenia później. Witam w dniu kolejnym, bo wczoraj już nie było możliwości nagrania, jak ule zostały usadowione na pasiece. No bo droga mi trochę zajęła, w jedną stronę około 40 km miałem po ule, tam i z powrotem. Tato pomógł mi przenieść ule na pasiekę. No i było już dość późno, ciemno się zrobiło, więc nie nagrywałem żadnej dogrywki. Że tak powiem, dziś jedziemy zobaczyć, czy pszczoły latają, tylko temperatura nie jest zbyt też zadowalająca, więc raczej będzie nam ciężko o przeniesienie pszczół do własnych uli. Ule dostałem bez daszków, więc też mam problem, no bo niestety, ale daszki mam do uli drewnianych, nie styropianowych, więc całkiem inaczej to wygląda. Też dziś trochę wiatruje, więc zobaczymy, czy akurat na pasiece, miejmy nadzieję, przyłożyłem dość sporo, jakby to powiedzieć, kamieni, które tam miałem na pasiece. To zostało przyłożone, więc mam nadzieję, że jest bez problemu, daszki nie pospadały, poza tym same z siebie są ciężkie. Mamy godzinę 13, jak wam zaraz to pokażę. Temperatura taka średnio zadowalająca, pogoda też nie dopisuje, rano padał deszcz. Słońce przebija się przez chmury, no ale to już zobaczycie, jak to wygląda u mnie na pasiece, jak tam dojadę.
Jak widzimy, jest 13:06. Jedziemy na pasiekę. Ciężko się nagrywa. Temperatura 12 stopni, więc nie jest zbyt, jakby to powiedzieć, zadowalająca. Do przekładanie pszczół niestety nie ma najmniejszych szans, że tak powiem. My tam sobie jedziemy już. Tu jest ostatnia budowa. Sobie już jedziemy pod las. Więc zobaczymy się zaraz w drodze na pasiekę, jak to wygląda. Dotarliśmy na pasiekę. Widzimy, sporo pszczół jest w powietrzu. Nie mam ubrania. Nie wiem, czy to widać. Latają sobie, ale jak możecie zobaczyć, no mocno tu wiatruje. Słońce tu się przebiło tylko przez chmury. Dookoła tak to wygląda. No jest pochmurnie mocno. Jak nie wiem, czy da się słyszeć wiatr. No ale jakoś jest. Nie, może uda mi się podejść tam do tych pszczół. Ubrany jestem na szaro, więc mam nadzieję, że nic mnie nie będzie żądlić. Tu mamy akurat poidło. Zbliżymy się trochę do niego. Jak widzimy, pszczółki, woda z keramzytem. Dość sporo pszczółek właśnie sobie już tutaj urzęduje. Jak widzimy na tym naszym poidle. Więc jakoś sobie tutaj klarownie pobierają tą wodę. Jak widzimy, tu pszczółki sobie latają. Postaram się, no daszki niestety nie są jakieś szczególnie jakoś dobrze położone, ale są <laughs> przyłożone kupą kamieni, bo to nie pasujące daszki akurat do tych typu uli. A więc zobaczymy, jak to będzie za chwilę. Podejdę bliżej od tyłu. Zobaczymy, może uda się jakoś to Ogarnąć. Tu na pasiece zmieniło się, posadziłem to rząd malin, które powoli zaczynają co po niektóre odrastać. Teraz tylko trzeba pogody, żeby to zaczęło odrastać. Tu wsadziłem dwie porzeczki. Właśnie z tych właśnie oto wsadów porzeczek mam tyle kamieni. Porzeczka dość ładnie się przyjęła. Są to porzeczki wykopane u mnie z ogrodu. No, podejdziemy. Mam nadzieję, że nic mnie nie urządli. Tu jest dość sporo tych pszczół. One się oblatują. Latają, widzę, w słońcu. Liczmy na to, że nic mnie nie urządli. Sprawdzimy sobie wylotek. Tu raczej ciężko z pożytkiem jakimkolwiek, więc raczej wątpię, że jakakolwiek pszczółka. No, oblatują się tylko. Widzimy, latają przy jednym, przy drugim. Mogą tylko nosić wodę. Wylotek tylko trochę uchylony. Dziś może na pewno nie będą, jak to powiedzieć, nosić żadnego pyłku. Będą się oblatywać. No wiatr jest dość spory. Pochmurno, temperatury też za dużej nie ma. Ale przynajmniej wiedzą, gdzie mają wodę. Że tak powiem, no, pszczółki wylatują. Dość w miarę się oblatują. Widzimy, cały czas krążą tylko tutaj. Ale aura niestety na dalekie loty raczej nie sprzyja. Ale ważne, że pszczółki się oblatują. Mam nadzieję, że jutro będzie ciut lepsza pogoda. Więc może uda się je przełożyć gdzieś do moich uli. Że tak powiem, zobaczyć, jak to wygląda też. No więc zobaczymy, co to będzie. A nie, jednak jakiś pyłek skądś jedna przyniosła. <laughs> To już zadowalająca rzecz. Zbliżymy się, może zobaczymy jeszcze jakąś inną. Agresywne nie są, jak widać. Mogę się dość sporo zbliżyć, nawet w szarym stroju. Więc zobaczymy jutro, jakby pogoda dopisała z 15. O, jest kolejna, nie wiem, czy widzieliście, szybko przyleciała z pyłkiem. Tada. Jest kolejna, tutaj wylądowała. Więc jakiś pyłek już skądś noszą. Nie wiem skąd przy tej wiecznej pogodzie. Dobra. Chyba się mną zainteresowały.
Wolę się oddalić, bo nie mam stroju. Byłem tu tylko, jak widzimy, daszki ładnie położone. Nie będę nimi ruszał, bo one się dość mocno chybią. No ale jest spokojnie. Widzimy, na kamieniach też sobie urzędują. Parę sztuk. No, wiatr się zerwał. Niestety. Tada! Słońce jak świeciło tutaj przed chwilą. Tak to wygląda. Tam jeszcze jest coś niebieskiego. Ale niestety nic na to nie poradzę. Ale dość zdziwiony jestem, że no pszczółki jakiś tam pyłek sobie przynoszą. No, w sumie w lesie tam jest jakieś parę kwiatów. Byłem tu ostatnio oglądać. Zobaczymy ten drugi. Czy może tu uda się jakąś pszczółkę z pyłkiem dorwać. No to ja mówię, wiatr się zerwał. Dobra. Zwijamy się, bo pszczoły się mną za bardzo interesują. Więc nie będę ryzykował pożądlenia. Widzimy wszystko czarne, więc woda jest w miarę ciepła, nagrzała się. Jak widzimy, no coraz więcej pszczółek tutaj. Tak, sobie urzęduje, pobiera sobie wodę. Szczerze powiedziawszy, bardzo mnie to cieszy, że tak powiem. Mogą sobie własny zapas wody zebrać. Jak widzimy, no lata ich sporo w powietrzu, oblatują się na pewno. Jak widać. Z tego właśnie możemy podejść tutaj, nie? No tu jeszcze jakaś wierzba nam rośnie, baśki będą na pewno, bo to jest, jak tak powiem, zimno. U mnie jeszcze masakrycznie zimno. Nie wszystko zdążyło przekwitnąć. Widzimy, tu są już zielone, ale na przykład tutaj, jak widzimy, na tej małej kotki jeszcze się robią, więc może coś z tego pyłku będzie jeszcze. Tu wszystko przekwitło. Tu było parę tylko, jak widać, wszystko przekwitnięte, ale tu głębiej, jak widzimy, są jeszcze małe. Tu robią się jeszcze zielone, więc coś tam będzie kwitło. Może jeszcze coś pyłku uda się do mniszka lekarskiego pozyskać. Tu też właśnie dopiero wyrastają. Nie wiem, czy to wyostrzy. Brzoza się zwaliła, no niestety będzie do ścięcia. Może nie. Zobaczymy. No i tam wszystko jest już przekwitnięte w okolicy.
No więc tyle. Podejdziemy jeszcze tu do lasu, bo tam jest łąka kwiatowa taka. No zobaczymy, może tam latają, akurat stamtąd pyłek zbierają, jakiś żółty, że tak powiem. No z drzewek, żeby to powiedzieć, no akacyjki nam tu zaczęły puszczać lekko pączki. Tam jest jasno na tym, nie wyostrzy nam. O, położymy tak. O. O, nie wyostrzy nam. No nie wyostrzy, ale pączki na pewno są jakieś małe. Gruszka pigwa. Tada. Puszcza dopiero pączki. Tu mamy najprawdopodobniej, o ile dobrze pamiętam, to chyba czereśnia jest. Albo wiśnia. Jak widzimy, <laughs> wszystko zielone pączki. Tu mamy lipę, tylko nie wiem, która, czy drobnolistna, czy o dużych liściach. Kartki pourywał wiatr, więc nie wiemy. Tyle z tego. Jedyne drzewko, które nam tu zaczyna puszczać pączki kwiatowe, to jest to najprawdopodobniej wiśnia. Tada, widać małe różowe kwiatuszki tu, tu. No jest ich dość sporo. Tu na górze jest ich więcej. To jest jabłoń, o ile dobrze pamiętam. Ledwo co puszcza dopiero pączki. To jest najprawdopodobniej śliwka. I dość ładnie nam już tu też pączków zaczęła puszczać. No ale to jest, jakby nie było, dziś jest 7 maja. W zeszłym roku na 12 wszystko było już zakwitnięte i zamarzło na tak zwanych zimnych ogrodników. No i tu jest druga lipa. Jak widzimy, zwykłe, malutkie pączki. Tylko puszcza. Dobra, tyle na pasiece. Ja idę tam do lasu. Tam właśnie zobaczymy, jak to mówię, tą łąkę kwiatową. Może tam coś będzie latać. W sumie możemy tu jeszcze podejść do tych tu drzew, no ale one są wszystkie przekwitnięte na pewno. No to już są liście. Dobra, tu jest jarzębina, ono będzie później kwitła, ale już zaczynają puszczać się też pączki. Tada, jest coś jakiego. Borówki trochę jest, tu poziomki, no ale to dopiero w czerwcu jak będzie kwitło. Dobra, ja idę do tego lasu po tą łąkę kwiatową. Zobaczymy, co tam się dzieje. Jak widać, pole szare.
Nic tu na razie jeszcze nie rośnie. Nic nie szkodzi. Tu będzie mniszka lekarskiego dość sporo. O! O dziwo, mamy pierwszego mniszka. Może stąd noszą ten pyłek, że tak powiem. No nie wiadomo, jakieś mrówka tu urzęduje i mały żuczek. Mrówka zbiera też, nie wiem, nektar czy pyłek. Bo tu tarał, masakryczna ilość mrówek. Tu mamy jeżynę dziką. Ja myślę sobie poprzesadzać ją, bo tu jest bardzo dużo szczepków, jak widzimy tu, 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 tu. Ja sobie wsadzę tam do siebie na pasiekę, że tak powiem. No i powykopuję, no po prostu, no bo widzimy, są tu pojedyncze małe rozsadki, które one już rosną, ja sobie wykopię. Powinny się przyjąć z dużą ilością ziemi, sobie wykopię, to się powinny przyjąć. No i tak to powinno być. Nie wiem, jak rozpoznać, czy jest nam, będzie tu spać. Akurat tu mam taką gałązkę jedną z dość wzorzystym, no taką mrówkę muszę. O, nie będzie. Nie wiem, czy będą tu jakieś czerwce, mszyce, mrówki, a nie, są już. Wow! Już wam pokażę. Jest już naprawdę gigantyczna ilość. Nie wiem, czy to będzie widać. No, słonko akurat wyszło. Jest tu naprawdę gigantyczna ilość mszyc. Czy czerwców, nie wiem. Jest to czarne. No, kurde, o. O. Uda się. Widać te małe czarne. Jest cała gałązka. O, tu widać bardzo dobrze mszyc. Tam dalej są już większe. O, tu ładnie widać. Mrówki już tu żądzują. Najprawdopodobniej wątpię, że jakakolwiek pszczoła się tu dostanie. Ale jest tego tu sporo, więc jak na tym jest już mszyc dość dużo jest w maj. Więc może na następnych też będą. Tu akurat nie widzę żadnych, ale widzę, że mszyce są na świerkach, więc może uda się coś zebrać z padzi. Mam nadzieję, że też ich będzie tu na tych jodłach. Słońce znowu wyszło, przebiło się, cieszy bardzo. No, temperatura nie jest zadowalająca. Dobra, idziemy do lasu na tą kwietną łąkę. Zobaczymy, może tam coś będzie tych pszczółek latać. To za chwilę się zobaczymy. Dotarliśmy. Tu są pojedyncze kwiaty, ale one są pozamykane niestety. Słońce dopiero tu wyszło. Jak widać, wszystkie żółte są pozamykane. No ten jest coś otwarty. No ale jest zimno. Kwiatkom się nie chce jak to otwierać. Tu jest kolejny bukiecik. No dość ładny, ale to nic, bo tak naprawdę kwietna łąka zaczyna się tu.
Słońce tu dopiero wyszło. Mamy białe, najprawdopodobniej są to przebiśniegi. Tada, one są ładne. Pręciki pyłkowe są, jak widać, ładne, żółte. Ale nie widzę tu żadnej pszczoły, no niestety wieje tu dość też. Są fioletowe kwiaty, których no niestety nie jestem w stanie rozpoznać. Będziemy tu deptać. Tada. No jest tego tu dość sporo, jak widzimy. Tu, tu, tu. Żeby temperatura dopisywała. Rano lało, więc jest mokro. Proszę. Ta. Jest naprawdę dość spora łąka kwiatowa tu i w dół dookoła. Kwiatów jest sporo. No, mokro jest, <laughs> lało. Ile jest prawie codziennie. Widzimy. Te kwiatuszki nam też ładnie się rozkwitły. Prętniki, czy jakoś to się tak nazywa, są widoczne, żółte. W tych fioletowych najprawdopodobniej są białe. O ile dobrze ostatnio patrzyłem. No tak. Są białe, więc pyłek będzie biały. Jak będą pszczoły chciały z niego nosić. No ale jak widzimy, no temperatura nie jest zadowalająca. Pszczół akurat w tym rejonie nie ma za wiele. Ale skądś tam jakieś pojedyncze pszczółki już noszą pyłek, więc może coś z tego będzie. Tu jest, tu jest, tu jest, no tu przebija się. Słońce, więc to kwitnie. I tu parę sztuk jeszcze. To coś też kwitnie. Zaczyna kwitnąć. Nie wiem, co to za roślina. To również. No tu są jakieś małe żółte kwiatuszki. No ale jak widać, pszczół nie ma żadnych. Temperatura 12 stopni. Plus ten wiatr, jak da się zauważyć, chmury zapierniczają. Tu widać, gałęzie się ruszają. Więc jest no kiepsko, jeśli chodzi o temperaturę. Łąka kwiatowa ładna. Słońce się przebija. Jutro ma być trochę cieplej. A jak będzie, no to się zobaczy. Tu mamy pędy dzikiej maliny, które już ładnie zaczynają rosnąć. To jest najprawdopodobniej wczesna malina, więc czerwiec może już będzie kwitnąć. O, tu mamy jakąś Osę czarną lub muchówkę. Nie znam się. Dobra, kończymy to. Przegląd zewnętrzny udany, że tak można powiedzieć, bo pszczółki sobie robią oblot. Pojedyncze sztuki, jak można było zauważyć na filmie, też już jakiś pyłek noszą, więc myślę, że nie będzie źle. A więc do zobaczenia w kolejnym filmie. To już będzie o pszczołach, najprawdopodobniej to będziemy robić pierwszy w życiu oczywiście mój przegląd i będziemy przekładać je pszczoły do własnych uli, o ile temperatura nam na to pozwoli. No więc tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie.